osiem. Rekord Polski.
Dokładnie tak, dwadzieścia siedem czterdzieści osiem, rezultat Dawida Szulicha z Barcelony z dwa tysiące trzynastego roku, niemal osiem lat już ten rekord niepoprawiony.
dwadzieścia siedem sześćdziesiąt trzy otwierał setkę e, dwa dni temu Jan Kozakiewicz i tutaj też już pewnie na prowadzeniu mistrz Polski na sto metrów. O, potężna przewaga jak na tak krótki dystans. E, jaki czas uzyska Jan Kozakiewicz?
dwadzieścia siedem siedemnaście!
Jest rekord Polski. No, będzie wielka radość Janka Kozakiewicza, ale zabrakło, <laughs> zabrakło czterech setnych do minimum na Mistrzostwa Europy.
A znów wyskoczył z wody jak w Ostrowcu Świętokrzyskim, ale dwa lata temu.
A nie, przepraszam, to jest wyrównane minimum na Mistrzostwa Europy w Budapeszcie. dwadzieścia siedem siedemnaście, a więc tym startem, tym startem Jan Kozakiewicz, jeżeli nikt w finale nie uzyska